I witajcie, witajcie. Dzisiaj pokażę Wam, co kupiłem w Aldi. Peanut butter crunchy, bardzo dobre. I będziemy robić kanapkę. Peanut butter and jelly, czyli żurawinka będzie w formie dżemiku. To jest kanapka bardzo popularna w Ameryce. Chleb tostowy, peanut butter, czyli masło orzechowe i jelly, czyli jakiś fajny dżemik. Ale ja za dżemikami nie przepadam, natomiast bardzo lubię żurawinkę. A tu jest taka odmiana borówka brusznica, którą możecie dostać w Aldi. Bardzo dobra jest. Nie jest taka słodka i ma owoce fajne w środku. Konsystencja naprawdę bardzo spoko. Już jadłem jedną kanapkę, tutaj troszeczkę tam masła jest, ale powiem Wam, że cena jest 8 zł za tą żurawinkę i możecie ją kupić w Aldi. To jest taka odmiana żurawinki drobna, mniejsza po prostu. Ale też je polecam Wam tą, ale już jej nie mam. To jest żurawina tutaj z naszych regionów, z okolic Zakopanego. I ta jest w granicach 10,50, ale też jest bardzo dobra smakowo. Ta ma troszkę, może trochę więcej owoców, ale podobna konsystencja do tego. Czyli co Wam pokażę? Jaką kanapeczkę można zrobić z tym masłem orzechowym i z tą żurawinką, i która jest bardzo dobra. Do tego wchodzi chlebik tostowy z naszej piekarni, Pan Steskal, lokalnej. I tak to będzie wyglądało. Słuchajcie, no zrobimy, to mam taką fajną deseczkę na podkładkę. Tak to zrobimy. Słuchajcie, bierzemy dwie kromeczki chleba tostowego. Jedną smarujemy masłem orzechowym. Zależy, jak to lubi. Ja lubię troszeczkę więcej tego masła orzechowego. Bardzo dobre jest. I drugą kromeczkę smarujemy żurawinką. Albo jak to lubi, borówką leśną. O, ona ma fajne takie owoce w środku. Zaraz Wam pokażę. Całe owoce widać może tutaj troszkę. Na pewno będzie. Zaraz rozsmarujemy. To będzie widać takie kuleczki. No. I powiem Wam, o, tutaj widać takie kuleczki.
Fajnie rozsmarowujemy. I słuchajcie co. I teraz dwie te kanapki cyk składamy. Można przekroić na pół. I super sprawa do kawy czy na śniadanie. Powiem Wam, że petarda. Super smakuje. Jakby ktoś chciał to spróbować, nie wiem, czy dużo ludzi zna tą żurawinkę, to polecam. W Aldi jest do kupienia i chyba w Kauflandzie też jest, nie jestem pewien. No, w Kauflandzie chyba widziałem też. To powiem Wam, że bardzo dobra. A masło orzechowe, no to wszędzie kupicie. Biedronka, Aldi widziałem też i widziałem w różnych sklepach ono jest. Natomiast tą żurawinkę, której już nie mam, końcówka jest, możecie zamówić na chyba z internetu. Tak się firma nazywa. Też jest dobra. Kanapeczka pycha. To by było na tyle. Dziękuję za oglądanie i do następnego.